Cześć, dzień dobry. Z tej strony Wiktor Doktór, a tu podcast BSS bez tajemnic, w którym co tydzień pojawiają się nowe odcinki o tematyce nowoczesnych usług dla biznesu. Czasami przemawiam do Was sam, a czasami z zaproszonymi gośćmi. Jak będzie dzisiaj? O tym za chwileczkę się przekonacie. Możecie również dołożyć swoją cegiełkę i wspierać rozwój tejże audycji, tak jak robią to patroni poprzez platformy Patronite, Patreon i Buy Me a Coffee. Ich pełną listę znajdziecie na końcu tego odcinka, jak również w jego opisie. Zapraszam na dzisiejszą audycję. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejna odsłona podcastu BSS bez tajemnic. Dzisiaj wracamy do cyklu Kim ONI są i porozmawiamy sobie o firmie Nordea. Nordea kojarzy nam się wszystkim w Polsce z bankiem, ale czy tylko działalnością bankową zajmuje się ta firma u nas nad Wisłą? No cóż, o tym porozmawiam sobie z moim gościem, którym dzisiaj jest
Agnieszka Belowska Gosławska.
Cześć Aga, bardzo mi miło, że tutaj wpadłaś do mnie na nagranie.
No jestem pod wrażeniem studia, jest mi też bardzo miło.
No to słuchaj, to wejdźmy sobie troszeczkę na twoje podwórko. Od jak dawna jesteś związana z Nordeą?
To już jest 14. rok, czyli od momentu, kiedy w 2010 roku otworzyliśmy oddział szwedzki Banku Nordea w Polsce i zaczęliśmy budować grupę Nordea w Polsce. Wtedy jeszcze na rynku był Nordea Bank Polska, więc czasami ludzie mylą te dwie instytucje. Natomiast w roku 2015 zdecydowaliśmy się sprzedać tę inwestycję i funkcjonujemy jako oddział fińskiego banku w tej chwili.
No dobrze, no to co ten bank albo ta część banku fińskiego w tej chwili robi u nas nad Wisłą? Ale zanim odpowiesz mi na to pytanie, to powiedz mi, jaką ty konkretnie rolę odgrywasz tam w tej chwili, po tych 14 latach?
Po tych 14 latach mam przyjemność prowadzić funkcję CEO dla Compliance. Pracuję bezpośrednio z zarządem i mam również przyjemność być częścią zarządu na Polskę.
A jak duży macie zarząd?
Zarząd na Polskę to jest kilkanaście osób. Ten setup jest taki dość nietypowy, bo my nie jesteśmy ani shared service'em, ani nie jesteśmy BPO, jesteśmy oddziałem banku i na tym nam bardzo zależy, żeby nasi pracownicy to czuli i żeby klienci też wiedzieli, że są obsługiwani z tak niesamowitego kraju, jakim jest Polska.
No właśnie to jest dosyć charakterystyczne, że banki, które tworzą sobie takie centra operacyjne, nazywają je częścią tych banków. Czasami spotykamy się z nazewnictwem, że to są huby, ale rzadko kiedy słyszymy, że są to centra usług wspólnych albo GBS-y i wy jesteście tego potwierdzeniem.
Tak, absolutnie odchodzimy od tej nazwy i staramy się absolutnie nie utożsamiać z outsourcingiem, nearshoringiem, chociaż to jest nasza konkurencja bezpośrednia na rynku. Oficjalnie nazwa to jest Extended Value Chain Model. Jesteśmy zarejestrowani jako oddział banku, podlegamy pod polski KNF, pod Europejski Bank Centralny i mamy funkcje globalne, które siedzą tutaj w Polsce.
Więc jakby taki mamy setup w tej chwili.
No to wchodźmy w takim razie na wasze podwórko i te procesy, tą działalność operacyjną, którą prowadzicie w Polsce. Co to takiego jest? Co wy robicie na co dzień?
To łatwiej było chyba powiedzieć, czego już nie robimy, bo w tej chwili w Polsce, może żeby dać kontekst, grupa Nordea ma w tej chwili 28-29 tysięcy pracowników i z tego 18-19% siedzi w Polsce, więc można powiedzieć, że jesteśmy już bardzo znaczącym rynkiem. Mamy więcej osób, bo 5,5 tysiąca, czyli więcej niż nasz rynek norweski, a obsługujemy klientów w Norwegii, Szwecji, Finlandii i Danii. W Polsce jesteśmy obecni w trzech, a właściwie w czterech miastach, co jest dość nietypowe. Wyrośliśmy z Nordea Bank Polska i wtedy rozpoczęliśmy nasze operacje w Łodzi, gdzie mamy 3000 osób. Mamy również bardzo duży hub w Gdyni, w Gdańsku, czyli Trójmiastem Nordea też stoi i tam na pewno duży dostęp do talentów technologicznych nas przekonał. W Łodzi też mega współpraca z miastem i z uniwersytetami. I w ostatniej kolejności otworzyliśmy nasz hub w Warszawie, gdzie mamy około 860 osób w tej chwili, gdzie postawiliśmy na takie funkcje specjalistyczne, właśnie audyt, compliance, ryzyko, również technologia, ponieważ wiemy, że banki decydują się na otwieranie swoich siedzib głównych, czyli headquarters w Warszawie. Stąd mamy miejsce, gdzie możemy się tym talentem wymieniać lub go wspólnie współtworzyć. Zapytałeś, jakie procesy. Powiedziałabym, że cały taki typowy backend bankowy, czyli obsługa klientów zarówno detalicznych, jak i dużych i średnich przedsiębiorstw, od otwarcia rachunku po uzgodnienie tego rachunku, po karty, uzgodnienie dysput na kartach, przelewy, niegdyś jeszcze czeki, czyli tak naprawdę wszystko, co ty jako klient w banku robisz, czy nasi skandynawscy klienci robią u siebie, to pracownicy w Polsce wspierają ten temat. Natomiast nie tylko to, bo mamy ogromną sieć technologiczną, gdzie mamy i deweloperów, i testerów, i analityków, i inżynierów. Mamy cały command center, który jest, myślę, że nietypowym i bardzo ciekawym miejscem, ponieważ wszystkie aplikacje Nordei są w tej chwili weryfikowane i kontrolowane, nie tylko przez ludzi, ale już przez najnowsze automatyzacje i technologie. I chyba trzecim takim dużym blokiem, oprócz takich administracyjnych funkcji wspierających, które są niezwykle ważne, no ale te 28 tysięcy pracowników od strony HR-owej, service deskowej musi być wsparta, to ogromny dział przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy.
5,5 tysiąca ludzi, more or less.
Tak.
I główny rynek, który obsługujecie, to jest jakiś dedykowany kraj, na przykład właśnie któryś z krajów nordyckich, czy wasz scope, że tak powiem, to jest znacznie szerszy?
Jesteśmy agnostyczni, jeżeli <laughs> chodzi o rynek. Nordea pracuje bardzo silnie na tych czterech rynkach skandynawskich i my obsługujemy je wszystkie. Mamy jeszcze oddział w Estonii, taki wspierający, gdzie mamy 1000 osób i oni też operują na tych czterech rynkach.
A podobną działalność na samym rynku nordyckim też prowadzicie?
To znaczy właściwie staraliśmy się podejść do tego, żeby procesy przynosić też end-to-end, żeby ta własność procesu, czyli możliwość decydowania o jego kształcie, zmianach była też w Polsce. Mamy nadal tą obecność lokalną, ponieważ jest to bardzo istotne dla biznesu. Jest to bardzo istotne dla klientów, ale przede wszystkim dla regulatorów. Musimy dobrze rozumieć wszystkie regulacje i polityki, więc powiedziałabym tak, 80-90% jest w Polsce, natomiast mamy tą lokalną obecność, bo to też jest dla nas ważne.
Okej, a spójrzmy teraz na to jakby zaangażowanie w te procesy, które macie, bo wymieniłaś ich tutaj całą listę. Czy któryś z nich jest jakoś super dominujący nad pozostałymi, czy w miarę równo rozkłada się pomiędzy tą działalność operacyjną, którą tutaj macie? I drugie pytanie uzupełniające, czy być może te centra, które macie w Polsce, czyli w Łodzi, Gdyni, Gdańsku, czy też tutaj w Warszawie, one mają jakąś węższą specjalizację, czy być może właśnie macie rozłożoną obsługę wszystkich procesów pomiędzy te wszystkie centra?
Początkowo mieliśmy taki zamysł, jeżeli chodzi o lokalizację, że Trójmiasto, które już wcześniej miało bardzo silną technologię w Nordea Bank Polska, to technologią stało i to był nasz taki główny hub technologiczny, który został jakby uzupełniony przez Warszawę. Łódź pewnie jest głównie rozpoznawana z operacji i z przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy, a Warszawa to jest trochę taka mikstura. Tak jak zaczęliśmy przenosić takie procesy bardziej skomplikowane, szukaliśmy ekspertów i tak jak mówiłam, rynek warszawski pozwala tych ekspertów znaleźć. Natomiast potem przyszła pandemia i nagle się okazało, że zatrudniać trzeba i będziemy jeszcze więcej. I trochę staliśmy się też niezależni od lokalizacji, więc trochę powstał miszmasz, a może z drugiej strony możliwości znalezienia pracy tak naprawdę w każdej działce, w każdym mieście.
A no jesteśmy w czasach postpandemicznych, kiedy to model pracy hybrydowej i zdalnej dało sobie znać w wielu różnych firmach. Wy też pracujecie w takim modelu, czy raczej wolicie, żeby pracownicy nomen omen banku pracowali wewnątrz budynków, bezpiecznych budynków, gdzie ten dostęp do danych jest zabezpieczony?
Zabezpieczeni byliśmy i w czasie pandemii, bo nagle się okazało, że technologia pozwala pracować całkowicie zdalnie, więc myślę, że to bardzo przyspieszyło automatyzację i zmiany naszych procesów. Natomiast wracamy do biur i mamy ściśle określone zasady i nasi koledzy w Skandynawii, i my tutaj w Polsce. To jest taki model 3 na 2, gdzie 3 dni w biurze, 2 dni w domu, przy czym jakby my w Polsce dochodzimy do tego modelu. W tej chwili pracujemy głównie 2 dni z biura, 3 dni w domu, bo trochę patrzymy na to, co się dzieje na rynku, jak reagują inne firmy i chcemy, żeby nasi pracownicy jakby byli podobnie traktowani. Ale robimy to głównie dlatego, że zależy nam na budowaniu tej kultury korporacyjnej. Oczywiście te zespoły są interdyscyplinarne i ludzie siedzą w różnych lokalizacjach, więc ważne jest też, żeby móc podróżować. Ale to podróżowanie w dzisiejszym świecie jest mocno ograniczone ze względu, bym powiedziała, nie koszty, ale chęć kontrolowania emisji dwutlenku węgla. Stąd super spotkania na Teamsach, wideo, budowanie tej więzi, ale też ważne jest, żeby mieć tego żywego człowieka i spotkać się w biurze. Stąd sporo inicjatyw i rzeczy, które organizujemy w biurach, żeby ludzie czuli nie przymus, ale potrzebę przychodzenia tam, tak? Więc zespoły na poziomie zespołu czy na poziomie działu dyskutują o tym, po co mają się tam znaleźć, czyli to słynne why. I faktycznie te 2 dni w biurze jesteśmy.
To skoro dotykamy człowieka, pracownika, na kogo stawiacie? Gdyby ktoś chciał pracować w Nordei, to jaki jest taki idealny profil takiej osoby? Czy zwracacie na jakieś konkretne umiejętności albo konkretne cechy w trakcie procesów rekrutacyjnych? Jest jakiś do tego klucz? Jest coś, na czym Wam najbardziej zależy?
Pewnie powiem trywialną rzecz, trochę zależy od funkcji, tak? Kiedyś jak zaczynaliśmy i przenosiliśmy bardzo proste, basicowe procesy, to tak naprawdę bez względu na to, jakie studia skończyłeś, mogłeś, nadal możesz nauczyć się tych procesów, ale te procesy powoli znikają, bo nasi pracownicy mają tą cechę, że są mega nastawieni na ten operational excellence, czyli na tą kulturę leanową, po to, żeby te procesy zmieniać. Czyli biorą, dostają proces, wywracają go do góry nogami i automatyzują, więc tych prostych rzeczy zostało już bardzo, bardzo mało. Więc jeżeli mamy te funkcje bardziej wyspecjalizowane, to wymagają pewnych kompetencji, albo prawniczych, albo znajomości regulacji, albo jakiejś technologii, ale mamy też programy, gdzie uczymy. Mamy program dla inżynierów, gdzie bierzemy osobę, nie chcę powiedzieć przysłowiowo z ulicy, ale osobę, która nie ma nic wspólnego z technologią, jesteśmy w stanie wyszkolić taką osobę na inżyniera. Szukamy specjalistów w dziedzinie przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy. Wiemy, że nie ma ich super dużo, więc możemy oczywiście konkurować i podbierać pracownikom innej firmy albo oni nam. Natomiast ja wychodzę z założenia, że połączmy siły i tak połączyliśmy już w dwóch sprawach. I po pierwsze stworzyliśmy kierunek przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy na Uniwersytecie Łódzkim jako studia podyplomowe. Skrzyknęliśmy kilka firm, powiedzieliśmy, potrzebujemy tej kompetencji, jest coraz więcej regulacji. I te studia ruszyły na jesieni zeszłego roku, więc pierwszy rok i pierwsi nasi przyszli pracownicy zaraz wejdą na rynek. To samo zrobiliśmy z robotyzacją i z automatyzacją. Każda firma szuka, bo nadal, mimo że już o robotyce mówimy od 2015 roku, to mało kto. I tutaj muszę pochwalić Nordeę, że jesteśmy w stanie, potrafimy to robić w skali, więc powiedzieliśmy, pójdziemy się, podzielimy tym, bo im więcej deweloperów, analityków jesteśmy w stanie wykształcić, tym społeczeństwo i firmy lepiej skorzystają. Więc taki kierunek też akurat w Łodzi, tutaj moje serce blisko Uniwersytetu Łódzkiego stworzyliśmy, ale obecnie pracujemy nad podobnym programem w Gdańsku.
Okej, i to oznacza, że to nie jest oddanie pola uczelni, żeby przekazywała odpowiednią wiedzę swoim studentom, ale tutaj wy jako biznes jesteście też zaangażowani w przekaz tej wiedzy.
Tak, pewnie. To jest taki fajny przykład kooperacji, gdzie uczelnie mówią, damy wam przestrzeń, porozmawiamy sobie o tym, co dla was jest ważne, współtworzymy ten program i finalnie zajęcia prowadzą wykładowcy uczelniani, ale też praktycy z biznesu, więc dlatego dla mnie też jest niezwykle istotne, żeby to była Nordea, ale we współpracy z innymi firmami, po to, żebyśmy mieli kontynuację tych zajęć, żeby to po roku nie upadło, żeby faktycznie Mogło to zasiać ziarno tej wiedzy czy edukacji i to się fajnie sprawdza.
Brzmi to tak, jakbyście mieli dosyć spore doświadczenie z własnego podwórka, jeśli chodzi o zastosowanie różnego typu robotyzacji, czy też nawet elementów opartych o sztuczną inteligencję. Jak to u Was wygląda?
Tak, robotyzację zaczęliśmy w 2015 roku, jak pewnie połowa świata. Co się okazało, zaczęliśmy to testować w różnych częściach banku. Ja wtedy miałam przyjemność pracować w przeciwdziałaniu praniu brudnych pieniędzy i miałam nowe regulacje na głowę i do zatrudnienia kolejne 300 osób. I ja mówię, kurczę, no to może zastanówmy się, jak to zrobić inaczej, tak? Zamiast zatrudniać, biec, uczyć się tych regulacji, implementować, robić remediację klientów, zastanówmy się nad tą technologią. I faktycznie weszliśmy w oprogramowanie. Akurat my wzięliśmy Blue Prism, ale każde inne myślę, że jest równie dobre. I okazało się, że da się w sposób bardzo sprytny nauczyć naszych ludzi, jak to robić, bo zależało mi, żeby tą kompetencję w banku zbudować. I pierwszy sukces, nie zatrudniliśmy tych 300 osób. Okazało, że się da. Zbudowaliśmy centrum, takie Center of Excellence robotyzacyjne wtedy. Ono było globalne. Zaczęliśmy obsługiwać całą grupę Nordea. Z czasem się okazało, że robotyzacja, automatyzacja też kosztuje. To nie jest za darmo, więc jak często słyszę na konferencjach, że ktoś zautomatyzował 2 FT, ja mówię super, a ile cię to kosztowało? Więc jakby my zaczęliśmy mocno patrzeć na tą część kosztową, że jeżeli mamy się już czymś chwalić, to zróbmy to w skali, ale zróbmy to tanio. Więc mocno spojrzeliśmy na całą infrastrukturę, systemy licencyjne, co automatyzujemy, co nie. Zdecydowaliśmy się to scentralizować, co tutaj pewnie osobny podcast moglibyśmy nagrać, czy robimy model, gdzie deweloperem może być każdy, czy robimy to w sposób centralny. Dla nas wtedy zagrał model centralny, bo okazał się tańszy i lepszej jakości. I de facto po około 4 latach obniżyliśmy koszty całej automatyzacji tak naprawdę o 80% i byliśmy w stanie dostarczać w formie zdigitalizowanej pracę dla 1500 osób. I idziemy do przodu cały czas, tak? Kiedyś była tylko robotyzacja, teraz dołączamy nowe technologie. Co jest chyba innego i fajnego, że jakby nie łapiemy tej technologii na rynku, bo jest fajna, tylko staramy się zastanowić, okay, jaki mamy problem biznesowy, czy jak możemy zaadresować wyzwania, jakie ma klient i do tego dopasować technologię. Czy jakby tutaj faktycznie wyznacznikiem Nordei jest bardzo głos klienta i to się bardzo staramy tym naszym pracownikom tutaj pokazać, żeby to było ich głównym driverem do pracy.
No i tutaj trochę zahaczyliśmy już o przyszłość. To jaka jest wasza krótko- i długoterminowa przyszłość? Macie wyznaczone jakieś konkretne, większe zmiany w porównaniu do tego, co do tej pory udało wam się wypracować?
Nie mamy konkretnego targetu na wzrost. Powiedziałabym, że codziennie jak wejdziecie na pracuj.pl, możecie zobaczyć, czy na nasze profile mediów społecznościowych około 400-500 wakatów mamy cały czas. I one wynikają albo z nowych pozycji, które powstają, albo z niewielkiej rotacji, bo ona jest w tej chwili naprawdę niewielka. Te role są coraz bardziej skomplikowane i coraz ciekawsze i to jest fajne, bo ludzie są w stanie zmieniać tą ścieżkę kariery wewnątrz organizacji, ale też takie słowo szeptane na rynku powoduje, że mamy bardzo dużo dobrych ambasadorów, ludzi, którzy Bardzo lubią kulturę skandynawską i ona jest rozpoznawalna na naszym rynku i chcą przychodzić do organizacji. Nastawienie na digitalizację to jest nasz główny filar nordeowy. Nie mamy innych priorytetów dla Polski, innych dla Skandynawii, one są jakby wspólne, tak? Czyli jakby dążymy do tego, żeby być preferowanym partnerem biznesowym. Jak do tego dojdziemy? No pewnie w zależności od miejsca, w którym jesteś w banku, trochę inaczej, tak? Ja w compliance czy w ryzyku dbam o to, żeby ci klienci, jak i nasi udziałowcy byli bezpieczni. Ktoś, kto pracuje w technologii, dba o to, żeby ta infrastruktura była płynna. Dbamy o to, żeby ta polityka dbałości o środowisko i ten social governance przynosiła efekty po to, że do tego 2050 roku mamy mieć net zerową emisję dwutlenku węgla, a dróg dojścia tam jest cała masa.
Wydawać by się mogło, że 2050 to hen hen, ale to raptem za 26 lat, to wcale nie tak dużo, to raptem jedno pokolenie.
Tak, <laughs> to prawda, ale wydaje mi się, że przeskok będzie w tej chwili, biorąc pod uwagę rozwój technologii, niesamowity i będziemy mówić o zupełnie innym typie biznesu.
Dałaś tutaj już wskazówki dla potencjalnych kandydatów do pracy, potencjalnych waszych przyszłych pracowników, gdzie by mieli pójść, kliknąć, żeby do was dotrzeć. A gdybyś miała wskazać jakieś inne strony internetowe, tudzież miejsca, gdzie można więcej dowiedzieć się o samej Nordei, to gdzie by to było?
Na pewno zapraszamy na stronę nordea.com, bo tam można tak naprawdę przeczytać raport roczny, zobaczyć, jak performuje bank, a to też jest niezwykle istotne. Jesteśmy bankiem, który ma jeden z najsilniejszych kapitałów w Europie, a operujemy tylko i wyłącznie na rynku skandynawskim, więc jesteśmy bardzo bezpiecznym bankiem. Druga na pewno nasz profil na LinkedInie i na social mediach wszystkich możliwych. Pytałeś wcześniej o to, jakiego pracownika szukamy. Ja tak trochę popłynęłam, opowiadając Ci, co my robimy, a teraz sobie myślę, że ze względu na to, że ta technologia się tak zmienia i my nie wiemy, co będzie jutro, co będzie za tydzień, to chyba to, czego życzę jakby nam i wszystkim przyszłym pracownikom, nie tylko Nordei, musimy być gotowi na tą zmianę i zwinni. Bo to, co dzisiaj potrafisz ty i ja, to jutro już będzie do niczego, więc pytanie, jaką mamy chęć, żeby się uczyć i zdobywać te kompetencje. I my jako firma, jaki mamy plan, żeby tych ludzi przekwalifikowywać, bo faktycznie jutro, pojutrze będzie już nowy świat.
Ale to chyba wpisuje się w to, jak te najmłodsze pokolenie na rynku pracy się nastawia, że oni chcą być w ciągłej zmianie, chcą się ciągle rozwijać, są głodni tego rozwoju, więc chyba dobry narybek nam się szykuje.
Oni są, tutaj masz rację, na pewno jest chęć zmiany, tylko tutaj jeszcze trzeba być bardzo odpowiedzialnym i pracowitym, żeby tą zmianę przeprowadzić, bo ona sama z siebie nie przyjdzie, tak? Trzeba świadomie wybierać te kierunki i faktycznie podążać za trendami. I tutaj twoje podcasty fajnie się w to wpisują, bo o tych trendach często opowiadasz.
No to niech ci młodzi czerpią tą wiedzę i doświadczenie od tych nieco starszych, ale niech się też rozwijają i dostosowują do tego wszystkiego, co nam tutaj rynek i wy też temu rynkowi od siebie dajecie i wskazujecie drogę. Aga, super dziękuję, że wpadłaś tutaj do studia, żebyśmy sobie porozmawiali o tym, czym i kim jest Nordea i w jaki sposób zaznaczacie swoją obecność na polskim i na nordyckim i na światowym rynku. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.